A więc tak, czy jesteście gotowi na rozpiździec?
Jak?
And productive day.
Nie znam tego gościa.
Trigger.
Znacie tego gościa?
Nie znam tego gościa.
Morning, Mr.
Znacie tego gościa?
Freeman. Looks like you're running.
On się nazywa Riotrek chyba.
Riotrek, on cię obraża, ja bym go dupę skopał.
<laughs> Ruszaj się.
Zostałeś.
Będziecie, to ogólnie waszą misją jest kierować mnie tutaj, bo ja nie.
Ej, dobra!
Freeman, stop
Ej!
What are you doing?
that.
A i se poszli, a ja tutaj porno oglądam, chodźcie.
Come on, Gordon. You trying to get me into trouble?
Co?
Patrz, porno, porno, zobacz, porno.
Co?
Pornografia, zobacz, porno.
Are you running them
Tylko taki, tylko blue screena mi wyjebało.
Fajne niebieskie kąciki.
Nie no.
there, Freeman?
Idę do mikrofalówki. Gdzie jest ta mikrofalówka?
Tylko jedyna rzecz, jaką pamiętam z tej gry, z Half-Life'a, to mikrofalówka.
Nie. Dużo pamiętam.
Na przykład pamiętasz to, że wszystko pamiętasz.
Na przykład.
My God, what are you doing?
Oh, what are you doing?
O, tak. Pamiętam mniej więcej, jak wyglądają te pokoje na początku. O!
Greeting. Why do we all have to wear these ridiculous ties?
To nie, to tu jeszcze chyba nie, to już. Tutaj jest jakieś zdjęcie gdzieś tak, to dziecka zdjęcie było, dobrze pamiętam.
Zobacz, tu doktor Kumer!
Please put the HAV foot.
Ej, może byśmy stroje wzięli w sumie.
Ja wziąłem już strój.
Ja już wziąłem.
Gdzie wy jesteście, no?
Za tobą.
Łom?
O, a mnie odbiło.
Kiedy my dostaniemy, bo ja nie pamiętam.
Nie dostaniemy w tej grze, nie ma łomu, nie ma żadnych broni, tutaj jest po prostu symulator laboratoryjny, nie wiem, o co ci chodzi.
A, rozumiem.
Ej, bo mi koledzy się zgubili, a nie już idą.
No bo polazłeś tam do przodu, czemu ty masz doktora, mylisz mi się z nimi?
Doktor Robotnik.
A jest! <laughs> Gordon Freeman!
Czy wy musicie bunny hopować? Nie! Odjebał! <laughs> Co za cel? Jestem tu po ciebie. <laughs> Powinien umrzeć, ale nie umarł.
Unification board.
Jak wybany hop... Jak otworzyć te drzwi to? Możecie przestać to speedrunować aż tak?
Greetings.
Ej. Chociaż trwał 10 minut, a nie już.
Please, you'll just have
Gdzie ty jesteś?
you'll just have to wait.
No po prostu?
The administrator is very concerned that we get the analysis of today's sample.
Kurwa, znowu mnie wyjebało.
Please leave me alone and complete the experiment.
Jebany Discord, skończ pierdolić, stary dziadzie.
Please, excuse me.
Ty, bo ja się zbagowałem, ja przeleciałem trzy osoby.
You'll just I can't be bothered right now.
Uuu.
To?
Przeleciałeś trzy osoby.
Please, I can't be bothered right now.
Kolega przeleciał trzy osoby.
Nie, wy się do nich nie zaliczacie.
It's about to go critical.
O, tutaj oni będą leżeli w pół martwi, jeżeli nie
What the hell?
Wiesz, że to... A, nie, nie, a wiesz, że to jest Eli Vance i Dr.
Major fracture detected.
Kleiner z Half-Life'a dwójki? O ta dwójka?
Automatic
To
A to oni byli.
medical systems engaged.
ma być ten... Tak, to są oni. To jest ten, co ci Gravity Guna da i ten, co jest ojcem Alex i ten.
Administered.
Ja wiem ten, że oni gdzieś tu są w tej fabryce, ale że to oni byli, to nie.
Dr. Kleiner. Ten. To jest laboratorium, nie fabryka, kurwa.
Fabryka!
<laughs> A ja to nazwałem fabryką?
Fabryka!
I can't be butter right now.
Dobra,
Tasting? Tasting?
koledzy, dajcie mi, ja to wepchnę.
Testing.
O, wepchniesz?
To samo mówiłem do twojej mamy wczoraj w nocy.
Testing. Everything seems to be in order.
Mówiłeś do mojej mamy panowie?
Tak, bo jeszcze
All right, Gordon, this
Panowie?
dwóch...
should keep you company for a while.
Tak, panowie, bo jeszcze dwóch innych przyszło.
The specimen will be delivered to you in a few moments. If you would be so good as to climb up and start the rotors, we can bring the antimass spectrometer to 80% and hold it there until the carrier arrives.
Dobra, nie strasz, nie strasz, bo się zesrasz. Skończ rapować.
Ale mocne teksty, Riotrek.
Ja chcę popchać wózek.
Że w przedszkole takie rzeczy uczy?
Major fracture detected.
Wywalaj.
Automatic.
Pchaj mnie.
Wsuwać się, ja to robię.
Pchaj mnie, pchaj mnie, pchaj mnie, pchaj mnie.
Kurda! Kostuch, wsuwaj dupę.
Oh dear! Gordon, get away from the beam! Shutting down. No. Attempting shutdown. It's not.
Wy, panowie, co się tu dzieje?
It's not. It's not shutting down.
Jak się wali?
It's not.
Patrzcie, jestem w lampie! Jestem sławny!
Ja też chcę być w rampie, jak ty to robisz?
A i ty, to nie jest ty, to jest kur.
Przede wszystkim otwór. Otwór.
Siema.
Kurde, jakiś szary...
O! Ale zielono się zrobiło.
I to byłoby na tyle. W pierwszym odcinku zagrajmy w Half Life.
Tak.
Widzimy się za 2 lata.
A więc tak, umarliśmy, to prawda. Dziękuję za oglądanie.
Nie, żartowałem, nie umarli. Tak naprawdę zespermiliście się.
O kurde! Spierdzielamy, panowie! Nie wiem, gdzie wy jesteście. O!
Sen.
O!
Cześć panowie.
Dzień dobry. A wy co tutaj? A babo, a babo.
Ja spierdalę.
Chyba im się to nie spodobało.
Abibaba. Ja pycha!
Jani?
<laughs> Co?
Jani? A.
Chyba im się nie spodobało to, jak się wypowiadałem o ich matce.
Bywa.
I'm a person of math, man.
Wow, kogoś tu widziałem.
Fuck is that? Your shit is bad.
Unforeseen cock.
Dzień dobry. Dzień dobry. Pan Kostuch może przestać aż tak zapitalać?
Ja mam silnik, nie, sorry, ja skończyłem swój wyścig w GRD i kurwa, silnik dalej nie ma.
Ej, już zjebałeś dziecko.
No,
To ja tak robiłem twojej mamie, wiesz co?
Mam apteczkę.
mam apteczkę.
Dobra, jebać go. Znajdziemy go później.
Ej, pomocy. O.
Why didn't they We tried to warn them.
Mówiłem, że oni będą duży.
I never thought I'd see a resonance cascade, let alone
Wow, brawo, riotrek, zgadłeś!
Mogę ci to włożyć w dupę?
create one. Medic! Gordon, you're alive.
Ej, ale to przyjemności dla później, panowie.
Thank God for that hazard suit. I'm afraid to move him and all our phones are out.
Hazard suit, ale ja nie mam hazard suit, ani riotrek.
Get to the surface as soon as you can and let someone know we're stranded down here.
Ty pojebało cię, kurwa, chłopcze.
You'll need me to activate the retinal scanners.
Cześć! Przytul mnie!
I'm sure the rest of the science team will gladly help you.
Kurwa.
With my brain, I predicted all of this, you know.
Dobra, chodź z nami. Musisz nam to otworzyć i teraz tu zostaniesz i umrzesz.
All of it.
A nie, przepraszam, ty nie umrzesz, ty akurat będziesz w następnej części.
Be careful, Gordon.
Ale tego...
Co na
Zeus nawala. Zeus nas nie lubi. Kurna, weź mi to otwórz! O. Nie,
Mam łom!
Wow.
O, łom!
Skoczył w
Ale Kostuch dalej ucieka. Kostuch.
O, checkpoint.
O. Mam to. O, zyskiło mnie. Cześć. O, cześć. Koleżko. A masz, a masz, a masz, a masz. Okej.
Piotrek, zostaw go, chodź.
Proszę o zaskoczenie, ale...
A! I zostanie no.
Nie.
To chodź, to idziemy. Oper już nie żyje.
Czekaj, musimy mały stop zrobić o tutaj.
Tak? Smacznego. Tylko zostawcie tego pana, bo on upadnie. Krzysztof, co ty robisz? Krzysztof, zostaw go.
Idzie go pobić.
Zostaw go. Ale debil.
<laughs>
Bywa. Cześć, Stasiu. O, Stasiu tam walczy z pająkami. O, zabił jednego.
On się bawi z nimi. On się bawi z nimi, co ty gadasz?
Ale drugiego już nie. A tutaj, a tu kolega ogląda pornografię.
On mnie przytula. <laughs> Oczywiście, a co by innego mógł robić?
Ale chujowe porno oglądasz, nie żeby coś, wiesz, to naprawdę chujowe. Weź, pojebało cię, kurwa.
Uśpiony.
Za bardzo się wczuł. Spadłem. <laughs> O, mam pistolet! Gdzie wy jesteście?
Kurde jebane świnki morskie, ja pierdolę.
Ej, mi jeszcze nie wczytało, a wy już speedrunujecie.
Nie, to nieprawda.
Ja.
Kurde, jaki pet. <laughs>
A. Kurde, czekaj, za szybki jest.
O dobra. Chodź za mną.
Nawet nie pamiętałem, że to się... No suwaj się.
Kurwa, no.
Zostaw tego pająka.
Pomóż mi! Pomóż mi! Dobra, możemy go zostawić. Rozumiem.
Nie ma, że już nie żyje. Nie było co ratować w skrócie. Na windę!
O, przeniosło mnie. O, to ta winda, z której można spaść.
Ja bym uważał na to, co będzie nadciągało. Czekaj, uleczę cię.
O!
Kurwa.
Coś z nieba nam spada. Prosto widzę. O! Pies mnie atakuje! Uciekaj!
To jest świnka morska.
<laughs>
No.
Dzień dobry. Niezłe porno macie tutaj, panie Ferdku. Idę za...
Tego się akurat nie kurwa, o.
<laughs> Kurde.
Wydupiaj. Oper, czy Oper tam poszedł?
Oper? Nie wiem. Oper? Nie wiem, gdzie jest.
Czekaj, cofnij się, cofnij się. Mam pewien głupi pomysł.
Coś mi zaraz z tego wenta wyskoczy.
Nie. Zatrzymało to się?
Nie, to trzeba ten.
Hello there.
O!
A jebać to.
Czekaj,
O!
trzeba prąd wyłączyć.
Ratuję cię!
To musi tam iść.
With my brains and your brawn, we'll make an excellent team.
Jadymy dalej.
Tutaj idziesz.
Tu gdzieś była pułapka, nie była?
Have you ever seen
I tu.
Cześć.
anything like this?
No.
Dobra, przesuń się.
Co tam?
Gordon.
O!
Tam.
Trzy gościa!
Everyone's heading for the surface.
Dobra, mniejsza, chodź, mniejsza z tymi ludźmi, chodź.
A ja chciałem ludzi ratować.
Dobra, później się pobawić w Super Ligę. Znaczy co?
I seem to be wounded, but I can keep going.
Kurde.
Czekaj, jak to się grało?
O, jestem ammo.
O ty. O, chwila, chwila, bo coś mi się tutaj ten.
A!
Kurwa.
Chyba wiem, o co chodzi.
Chłopaki, o dobra.
Ja nie wiem, co się dzieje aktualnie. Wy sobie gdzieś losowo chodzicie, ja próbuję ogarnąć, co się dzieje. O.
Ja chodzę, nie wiem, co się dzieje tymczasem.
Dzień dobry, co się tutaj dzieje? Kurwa mać.
No i oczywiście to umarł? Jako pierwszy oczywiście, że operowy gamer.
Kurwa jebany teleskop mnie zabił.
Ej, Riotrek.
Cześć!
Something died down.
Co tam?
Co? Ty jesteś gdzieś tu?
No, wziąłeś shotguna?
Ej, nie. Gdzie jest shotgun?
O, tutaj masz.
Nie ma.
Jest, o tu, ona...
Nie mam.
O tutaj, na skrzyni.
Gdzie? O. Dzięki. Ja losowo polazłem i ciebie znalazłem, widzisz. Ja się pytam, jak oper już umarł.
Zostaw pana chrabąszcza.
Czekaj! Granat!
Skąd ty masz granat?
A, bo tam... Pamiętasz, jak mówiłem, że tam na górze ten?
Gdzie?
Czekaj, nie strzelaj do niego, bo on to chyba wyłamie zaraz.
Umarł.
Nie wiem, o dobra, jestem ciekaw, czy...
Ja to...
O, pamiętam.
Nie, zauważyłem w ostatniej chwili. Oper chyba mógł zapomnieć, szczerze. Po co otwierasz drzwi?
A tak for fun.
Tam trzeba jakoś wejść, co nie?
Trzeba tam kartę podstawić jak coś.
Panowie, ja tu byłem po kilku godzinach, a...
Oppenheimer nie wie, co się tu dzieje nawet.
Tak. Ja powinien bombę atomową robić. Ja nie jestem od... Bo...
Nie.
Jestem lekko upośledzony i nie mogę wejść. Dzięki.
Nie ma za co. Tureta wam jeszcze wyłączyłem w ogóle.
Co tu jest? O. Już?
No.
Kurde, ja tu jeszcze speedrunuję.
Przepraszam, Kostuch speedrunuje.
A, przepraszam, Oper speedrunuje śmierć na każdym poziomie, zapomniałem. O! Dobra. A znaczy co?
No już
O, wali mnie prądem!
Kurwa, teraz strzelaj do pierdu.
Nie żyję.
Open fire!
Kurwa, to nie trafia. Ale macie rozpiździec tu. Ja pierdziu, kto wam tutaj nabrudził? O. A ja tutaj... A ja pamiętam, ja tutaj nie mogłem przejść, bo mnie te zabijały.
Nie, tutaj to się puszczało tego przodem.
A wy gdzie wy jesteście? Wy jesteście tam, gdzie jest tata?
No dalej.
My już tureta minęliśmy.
O.
Mhm.
Tego, co trzeba, tego strażnika niby przodem puścić, ale ten. Ja takie miałem, nie no, ale nie speedrunujmy aż tak, tymczasem Kostuch.
Kurwa.
<laughs>
Spokojnie, Kostuch, masz checkpointa.
Też umarłem.
No dobra, no to my już daleko. O, no nie moja amunicja! Kurwa, nie mogę przejść.
Panowie, halo. O. Gdzie wy tam górą? Od razu górą?
No.
No, górą.
Ej, nie, a... Weź o tą wajchę za tobą, majchnij, Riotrek.
Wózek.
Co? Jaką bajkę za mną? Dom? To weźcie tego psa, zabijcie, co tutaj na mnie poluje.
Tak.
Zdychaj!
Mój squid. To jest... Squid.
To jest ośmiornica!
To jest mój brat.
To jest twoja rodzina, no.
Nie wiem, ja mam...
Kurwa!
Jaki pedał.
<laughs> Mój najgorszy wróg!
Spacja i kontrol mi nie zadziałał, ale dobrze, że tu jest map change.
Mój najgorszy wróg! Spadek! Jak to się mówi?
To w ogóle teraz uświadomiłem, że taka jest naprawdę łatwa.
Żyje się raz!
Kurwa, ty śmieciu.
Drzwi są...
Kostuch, ja cię kiedyś zabiję, kurwa.
Panowie, bo ja czekam, aż się drzwi otworzą. Ludzie. O, mina! Mina! Mina!
<laughs> Jaki cel?
<laughs> Po prostu obija miny, tymczasem ja. <laughs>
Gdzie tu jest tak?
To jesteście, kurwa, pędzi jebane.
Ale czy tylko ja żyję, czy oprócz... Nie, ja tylko żyję.
No ale i tak umarłeś.
Ale i tak umarłem, tak, bo mi się shotgun skończył. Nie no, ale jestem dumny, bo zabiłem Kostucha.
Pierdol się.
Jezus.
W końcu zatrzymałem Kostucha od speedrunowania. Kostuch sobie przeskakuje nad miną, tymczasem ja, pełna pizda.
Open the silo door! They're coming for us! It's our only way out!
No kurwa.
Oh my God, we're doomed!
Kurwa. Gdyby ten naukowiec nie zgubił, byśmy mogli skipnąć połowę poziomu, kurwa.
O, miejsce, w którym Kuba umarł. Umarłem.
To teraz ja umarłem tam, gdzie Kuba umarł. Dajesz do tej windy wskakuj.
Za debile!
Pedo.
Ostatnie słowa przed tragedią. No debil.
Powiedziałem, co za debile!
<laughs> Dla mnie było zniszczenie koguta.
No wiesz co?
No nie!
Takim hamem jesteś?
Jedź tam wyjść! Dobra, ciul, idę tam, gdzie windy były. A nie, tam są działka. Dobra, poczekam sobie tu. Albo wysadzę działka, to też jest sposób. A! Nie trafiłem w działko i się odpaliłem.
Riotrek został zabity przez tureta.
Ktoś tam... Kurde, kto widział doktorka, żeby strzelał z broni?
Yes. I'm going to murder all of you.
Ach, jest garden. Kurwa.
Bullshit.
Dawaj, Riotrek, wstawaj.
Właśnie akurat mnie zastanawiało, gdzie jest Oper.
Zjebałeś.
Akurat ten, o, czy tam trzeba wejść?
Pa! <laughs>
No zostawił, on współpracowuje z tymi.
Śliwki. <laughs> Co za celu? Zwołuj windę na dół.
On pracuje z tymi, z tym, z Voice.
Czym? Z twoją mamą to ja pracuję, ale w nocy. A, teraz
O.
O!
już jesteśmy na zewnątrz.
No. Dajcie mi chwilę, się uleczę. O! Wbił mi tu! Gościu, nie pomyliło ci się coś? Nie, nie pomyliło mu się. Zespi mnie? Zespi akurat tu mają. Ja szczerze nie łapię, co się tu odpala, ale po prostu lepiej się czuję oglądając to niż grając. <laughs> Śmigło mnie zabiło.
<laughs> Znowu mnie teleskop zabił.
To śmigło.
To jest wentylator, ten kutas. Co?
Chodź tu! Daj mi. O! Ładunek wybuchowy. Co się stanie, jeżeli w niego strzelę?
Kurwa idioto!
Aaaa!
Ale debil.
Dobra, czy...
Ta.
Czy to jest kurwa ten wiatrak? A, super. <laughs> Zrobię to co trzeba, tymczasem mnie kurwa zombiaki zabiły.
<clears throat> Już idę zrobić twoją robotę, Oper.
Nie, kurwa. A mam nadzieję, że zapłacą mi za twoją robotę.
Gdzie to się idzie?
Prawo, tu. Zeskocz kurwa, bo tam zombiaki są na dole. Geniusz. Geniusz! Się obraził.
Uwaga, śmiercionośne śmigło. Je odpalasz jeszcze.
Ja pierdolę.
<laughs> Mówiłem, żebyś uważał.
Co wypuścić?
Kota, to po pierwsze, po drugie to mi odpierdala.
Jaki debil! <laughs>
Dobra, czekajcie. Rozbieg. I... Nie! <laughs> Nie mogę przeskoczyć tego skoku, to jest za ciężkie.
Czekaj, ja wiem dlaczego to nie działa. Ja to zaraz ogarnę, poczekajcie.
Już ci go zrzucę.
Kurwa mać! Wpadłem do jebanego toksynu.
Gdzie? Tam na dół spadłeś?
Czekaj.
Kolega szuka, jak się stamtąd wydostać, googluje w internecie.
Jak wyjść z tej toksycznej kurwy dziury?
Jedynie jest prąd włączony, nie ma oksygenu i paliwa.
Dobra, najwyżej zginę, trudno.
Umarł. <laughs> Najwyżej zginę, trudno, i umarł.
Chciałem noklipem wylecieć z tej, ale kurwa już trudno. Wyłączyłem.
To czekaj, to poprowadź mnie, gdzie ja mam iść?
Musisz iść tam, gdzie będziesz miał trójkę napisaną, to weź iść tutaj, no. No. Nie tu, źle.
Major fracture detected.
Tam wyżej?
Automatic medical systems engaged.
O jeden poziom wyżej musisz iść.
Morphine administered.
Tutaj.
<clears throat> Te zombiaki powybijałeś?
Ta. Zabiłem je. Super Mario.
Ej, Mario. Gdzie teraz? Do przodu?
Idź teraz w lewo. I teraz musisz w lewo, no. Dobrze, no.
Ale nie, ciołku, wejdź na rurę, bo nie będziesz mógł wejść przez drabinę.
A jak mam wejść na rurę z powrotem?
Tam przy środku tam będziesz miał.
<clears throat> Będzie zapet funny moment z tego. Będzie jak Oper wysadził kostucha, jak ja wysadziłem kostucha.
Jak Oper zginął w wentylatorze.
Tu, no. Co teraz?
Tak, do góry musisz iść. Po prostu skocz. Normalnie.
Tam?
Do góry musisz tam iść, no. Skocz.
A! Tego nie rozumiem.
Do wenta idź.
A.
A będziesz mieć te paliwo.
Minor lacerations detected.
Tu?
Dobrze, no. Tu. I tutaj masz ten przycisk. To są zombiaki jak coś.
A, ja ta ta ta! Kuba, wywalaj, to moje zadanie.
No już raczej nie.
No kur...
Ha!
No polazłem tu specjalnie, chciałem się na coś przydać i co? Kuba przyszedł i mi wszystko
Kostuch włączył i wyszedł. Nie, Riotrek to jest takie, dobra, Oper, weź mnie poprowadź tu, dobra, okej, okej, okej. Tymczasem Kostuch siedzi cicho i przychodzi, <laughs> wypierdala cię.
Właśnie ja widziałem na obserwatorze te osiedle.
Kurwa.
Ale pedał. Ale pedał.
Wiesz, że shiftem możesz wolniej chodzić. Ale ej, ale nie, to był dobry run, <laughs> kurwa, Riotrek takie, udało mi się, przydam się do czegoś,
No motherfucker.
Dobra, teraz skoczę do Topsyna. Nie no.
Biedny robacz.
Jebudźcie w powietrze! Przynajmniej do tego się przydałem.
Biedny robacz.
Jebać to.
Chujowy robak.
A to będzie koniec.
Widzicie, jak płaczą?
Dobra, panowie. <clears throat> A więc tak. Ja byłem Riotrek, ze mną był pan speedrunner mistrz z Kostuch 2007 i był pan ulubieniec wiatraków, pan OperGamer89 i byłem ja, który nienawidzi skoków.
Mistrz i Koszczuch 2000.
I uwielbiał wysokie upadki. Takie na przykład jak te.
Tak, i to.